Dzień dobry, mamy dzisiaj dwudziestego czwartego marca. Parę minut brakuje do godziny dziewiątej. Właśnie dotarliśmy w miejsce, w którym rozpoczynamy sezon każdego roku, czyli na wierzbę. Wczoraj nie mogliśmy tutaj przyjechać. Wczoraj swoją pasiekę przywiózł kolega Michał, a Łukasz właśnie rozpoczyna rozkładanie palet. Zaczynamy rozładunek. Rodzinki mruczą i, i bierzemy się do dzieła. Coś nagramy więcej później, jak już rozładujemy. Obecnie dziewiąta trzydzieści. Właśnie skończyliśmy rozładunek i zaczynają się nasze rodzinki. Na każdej palecie a zazwyczaj po cztery rodziny. Tutaj z brzegu pary po dwie. Dobieraliśmy, aby w kierunku, w którym wylatują, był albo inny korpus, albo, albo inny kolor dennicy, aby się pszczółki nie myliły. To zrobimy króciutki spacer, zobaczymy, jak wygląda sytuacja na wierzbie. I jesteśmy już pod plantacją wierzby energetycznej. Zobaczymy, jak sytuacja wygląda z pyłkiem. Dobrze. No i spójrzmy, tutaj jest akurat a, jakaś jedyna, która już, już tutaj prawie że kończy. I na niej jest naprawdę intensywna ilość pyłku. Dobrze. Ale pociągnijmy jakoś przypadkową. Ta jest akurat młoda, no ale widać. Bardzo tu się rozpoczyna, ale jeszcze jest dużo bazi, które jeszcze nie pyłkują. No piękna, naprawdę piękna. W ciągu dwóch, czterech dni bez problemu będzie większa ilość pyłku, na którym naj, nam najbardziej zależy.
Tak jak wspomniałem rok temu, ona była ścinana w dziewiętnastym roku. Także jest w tej chwili już trzyletnia. No ale widać pięknie. Nawet tutaj. Dzisiaj jest troszeczkę chłodniej niż dnia wczorajszego, ale uważam, że bez żadnego problemu nasze pszczółki ruszą, ruszą po świeży, żółciutki pyłek. Ta główna działka, na której, przy której stoją nasze pszczółki, ma w sobie około dwóch hektarów. Po drugiej stronie była mniejsza, o areale jednego hektara, lecz jesienią została wycięta. To troszeczkę smutne. Zawsze nasze pszczółki miałyby więcej pyłku, więcej roboty. Lecz ten, ten areał na pewno im wystarczy bez żadnego problemu. Tak jak widać, pięknie już odbija. Wycin- Wycinana była, mówię, późną jesienią. A w oddali jest młodsza, lecz ona no, raczej nie powinna jeszcze pyłkować. Pyłkować. I odwróćmy się. Tak samo pięknie. Pięknie widać. Duża, wysoka wierzba. Będzie można sobie popracować. W czasie powrotu do auta spójrzmy jeszcze, jak wygląda teren między wałem a Wisłą. Stary sad jabłoniowy. No jeszcze miesiąc, zanim zacznie kwitnąć. Trzy lata temu, jak jeśli chodziliśmy na spacer w tym kierunku, są tutaj małe poletka, którzy, które ludzie uprawiają. No właśnie, jest to na własną odpowiedzialność. Bo gdyby wylała Wisła, wtedy ich dorobek oczywiście zostałby zalany. Ale jeśli ktoś chce, no to może sobie oczywiście obsiewać. Na wprost duże połacie nawłoci. Teren oczywiście nie, pozostały jest nieużytkowany. Także nawłoć chętnie lubi tutaj nektarować jako w terenie wilgotnym. Zbliżamy się do naszej pasieki. W tej chwili temperatura około siedmiu stopni, powyżej zera oczywiście. Delikatna, wiet- no wietrzna nie jest aż tak pogoda, ale delikatny wiaterek czuć.
Idziemy, otwieramy wlotki i będziemy powolutku zbierać się na powrót do domu. I zrobiło się głośno na pasiece. Wlotki zostały otworzone. No, jest, jest już szum w powietrzu. Niektóre rodzinki od razu po opuszczeniu wylotka zaczęły wychodzić. Jakby nie patrzeć, wstrząsy podczas podróży, chociaż oczywiście jechaliśmy bardzo bezpiecznie. Życzymy miłej pracy pszczółkom, szyb-, szybkiego rozwoju, bo rzepak już, już niebawem. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji i odwiedzenia naszej strony internetowej. Do usłyszenia. Cześć!